Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałam kolejny haul styczniowy, eee, ale obiecałam sobie, że to był już ostatni, będzie już ostatni haul, przynajmniej na dwa <laughs> miesiące, bo nie mam kasy, wydałam wszystko w tym miesiącu, były wyprzedaże, także pokażę Wam, co kupiłam. Jest tego dosyć sporo. To jest część kosmetyczna, a za chwilę nakręcę część dodatkową, czyli e, akcesoria. Mm, nie do makijażu w każdym razie. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do tej części. Zacznę od tego, że kupiłam sobie w końcu wymarzony mój pędzel, który jest brudny, skunksik. Dałam za niego pięćdziesiąt cztery złote i jestem bardzo zadowolona. Ten, ten pędzel pozwala mi zaoszczędzić podkład. Nakładałam najpierw tym języczkowym pędzelkiem, który miałam z Oriflame. A teraz biorę jedną czwartą tego, co nakładałam na tamten pędzel. Naprawdę jest mega super ten pędzel w ogóle. W każdym razie włosie z niego wypada troszeczkę to czarne. To białe nie zauważyłam, żeby syntetyczne włosie wypadało, aczkolwiek naturalne, owszem, sypie się i to dosyć sporo. Ale mam nadzieję, że to jest okres przejściowy. Jak już się przyzwyczai do klimatu panującego w moim pokoju, to pokocha mnie i nie będą z niego wypadać włoski. Kupując ten pędzel mogłam sobie dobrać jakąś rzecz z promocji Inglota i zdecydowałam się na bazę. Yy, używam teraz yy, bazy z Virtuala i z Yoko, ale stwierdziłam, że skuszę się na tą jeszcze dodatkowo. Nie otwieram jej jeszcze, żeby powietrze się z niej nie dostawało. Na razie skończę tamte dwie, zacznę tą. Także jestem zadowolona z tego zakupu. Ona normalnie kosztuje trzydzieści osiem albo trzydzieści sześć złotych, a ja za nią dałam dziewiętnaście albo dwadzieścia, coś takiego. No i pech chciał, że weszłam do Sephory. Wchodząc do Sephory natknęłam się na stoisko z promocją i właśnie zapomniałam jednej rzeczy. Czekajcie. Dobra. Weszłam do Sephory i było stoisko z przeceną. I były tam takie pyłki. Ja mam w kolorze żółtym. Nie wiem jak on... O, pokażę wam tak. W każdym razie te pyłki kosztowały siedem złotych. Nie miałam jeszcze nigdy żadnego kosmetyku z Sephory, a więc kupiłam sobie ten. Zrobię wam słoczyka. To jest, to nie jest pigment w każdym razie. To jest taki proszek nadający połysk w kolorze, w którym on jest. Może zobaczycie, tutaj jest.
Bardzo ładnie się skrzy, jest drobniutko zmielony, nie ma jakichś e, cholernie nachalnych drobinek. Jest fajny. No i obok w tym samym koszyczku też za siedem złotych leżała baza Sephory. No i oczywiście wzięłam, już mam dwie dodatkowe bazy. E, przy kasie się oczywiście okazało, że ona wcale nie była za siedem złotych, tylko za dwanaście, no ale nie będę mącić. Także czeka też na otwarcie, jest zafoliowana. Także nie wiem, jak się sprawuje, ale zobaczę, przetestuję. Wcześniej jeszcze zamówiłam kosmetyki na P S E te za dziesięć złotych do testu. I przyszły mi dwie kredki, z czego jedną oddałam mamie i nie umiem jej zlokalizować, dlatego pokażę wam jedną. Jest to serial Lśnienie i to jest kredeczka brązowa. Jest bardzo mięciuśka. Jest tutaj. To jest taki metalizujący brąz, przechodzący nawet w fiolet, bym powiedziała. Na linii wodnej trzymie się tak średnio, ale fajnie się sprawdza pod oczkiem. Czy, no, na górnej powiece nie sprawdzam, ale pod oczkiem się sprawuje fajnie. Do tego były jeszcze róż i bronzer z tej samej serii Lśnienie. Wyglądają one tak. I co o nich powiem, to to, że się cholernie błyszczą. Ten bronzer, zaraz, ten bronzer um, stosuję jako rozświetlacz. Nie wiem, czy zauważycie, czekajcie, o, tu jeszcze nie ma. Chyba nie zauważycie. Wiecie co, naprawdę mają bardzo dużo drobinek i nie nadaremno mają nazwę Lśnienie. E, aczkolwiek jestem bardzo zadowolona z pigmentacji róży. Z tymi różami idzie przesadzić, ciężko się je blenduje, mm, ale jestem z nich i tak zadowolona, bo używając tego różu nie muszę używać dodatkowo rozświetlacza. E, a jest zima, także zawsze ożywienie, jakiś blask na twarzy się przyda. Bardzo fajny. Mm, chociaż cieszę się, że to kupiłam za dziesięć złotych te wszystkie kosmetyki, bo osobiście nie wybrałabym tej kolekcji, ale tak jestem zadowolona. E, będąc w H and M kupiłam sobie liner żelowy e, z brokatem. E, dałam za niego pięć złotych. Kupiłam sobie pędzelek. E, szukałam kuleczkowego pędzelka od dawna. Nie mogłam nigdzie znaleźć w fajnej cenie, a ten Singleta wydawał mi się za drogi, na internecie nie chciałam się zamawiać, ponieważ przesyłkę trzeba płacić. I weszłam do H and M i będąc przy kasie, chciałam już wychodzić pomału i patrzę się, jest stoisko z pędzlami, zajdę, zobaczę. I powiem wam, że trafiła mi się super e, rzecz. Jest to taki pędzelek dwustronny. Tutaj jest końcówka do linera lub do brwi, kto jak woli. A tutaj jest pędzelek kuleczkowy z naturalnego włosia.
E, pędzelek kosztował cztery dziewięćdziesiąt. Dokładnie cztery dziewięćdziesiąt. Nazywa się Smoky Eye Brush by H and M. Jestem z niego mega zadowolona. No lepiej nie mogłam trafić, to jest chyba mój najlepszy <laughs> zakup. Super, polecam go wszystkim. Szczególnie, że kosztuje pięć złotych. A jest naprawdę bardzo dobrej jakości. E, następnie pojawiła się nowa kolekcja Essence. Mm, I Love Berlin? Yes, I Love Berlin. E, I w każdym razie nie skusiłam się praktycznie na nic oprócz tego. Jest to balsam do ust. Ta kolekcja była bardzo tania, bo paletka kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt albo dziesięć dwadzieścia, coś, coś takiego właśnie. Kupiłam ją mojej siostrze. Mm, ja mówię, ja mam cieni dosyć, także jedynie jak mnie coś zauroczy bardzo, to wtedy biorę. Może jest jakaś wielka promocja, ale nie potrzebuję naprawdę takich malutkich paletek. E, to jest taki balsam, który nadaje lekki połysk metaliczny. Mm, bardzo fajny kosmetyk, a szczególnie podobają mi się opakowania tego. Tutaj e, takie lakierowane napisy na, mat-, na, na matowym denku są. Naprawdę ślicznie to wygląda. I to jest kolorek e, zero dwa City Lights. E, następnie kupiłam sobie eyeliner w pisaku, bo nigdy nie miałam, a chciałam spróbować, jak to jest. I kupiłam sobie eyeliner z Oriflame i powiem wam szczerze, że jestem mega zadowolona. Robię tym, co prawda nie ma, nie ma jakiejś tam strasznie wielkiej pigmentacji, bo to nie jest taka, wiecie, głęboka czerń. Ale naprawdę wydaje mi się, że do chodzenia na co dzień w takim linerze jest super, jest tutaj. Eee, nie pamiętam, ile za niego zapłaciłam, czternaście pięćdziesiąt chyba. W każdym razie nakładam go na ocho, na, na ocho, na oko i on jest automatycznie suchy. Po prostu jakbym się malowała suchym kosmetykiem, od razu mogę lecieć. Bo w te w pędzelku nie mam czasu po prostu rano, nakładam pędzelkiem, ok, i co? Ja później dwadzieścia minut czekam, aż mi to wyschnie wszystko. A ten sprawdza się naprawdę super. Jestem z niego bardzo zadowolona. Co prawda trwałość jego nie jest jakaś tam mega rewelacyjna, ale do szkoły wystarczy. Później się można w domu poprawić. Yy, następnie znów poszłam do T K Maxa <laughs> skorzystać z następnych promocji i okazało się, że są jeszcze większe niż były wtedy, kiedy kupowałam mój zestaw ze Stili za dwadzieścia cztery złote. Teraz poszłam do T K Maxa i kupiłam zestaw ze Stili za osiemnaście złotych. I w skład tego wchodzi pomadka. Wiecie co? Bałam się strasznie tej pomadki, bo to wszystko jest zapakowane i nie byłam w stanie sprawdzić, jaki to będzie kolor. A tu proszę, świetna pomadka Nude. Tak się prezentuje kolor. Zrobię wam słoczyk. Słoczyk zrobię tutaj.
Proszę bardzo. Czyli nude jak nude. Ona jest w kolorze ust, nie widać jej zbytnio, ale bardzo fajnie nawilża. Usta są bardzo po niej mięciutkie, także jestem z niej mega zadowolona. No i te opakowania. To jest szczyt prostoty, a jest przepiękne. Tutaj na tym, na, sków-, na skówce, o, ma wydrążone takie kwiatuszki. No jest przepiękne. Oczywiście właśnie sobie włożyłam zakrętkę w to, no ale cóż. Eee, I tak, w tym zestawie znajdował się dalej mm, cień mineralny mm, Nanda Devi. I to jest taki czekoladowy brąz. Naprawdę jest rewelacyjny. To jest mój ulubiony cień w załamanie powieki teraz. Eee, przedstawia się on. Przedstawia się on zaraz tak, żeby mocniej wam pokazać. Jest to taki kolorek. Chłodny brąz, naprawdę śliczny. Tak, umazałam się cała. Są bardzo trwałe, nie osypują się w ogóle te cienie, jestem z nich bardzo zadowolona. I wiem już, dlaczego ta firma jest taka droga. Za jakość trzeba czasem zapłacić. W każdym razie do zestawu był jeszcze, znaczy w zestawie był Oil Free Sheer Coral Tinted Moisturizer i to ma S P F trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści. I w każdym razie jest to odcień medium zero jeden. <clears throat> Wygląda to tak. Ale nie pokażę Wam swatcha, gdyż ja tego jeszcze nie używam, żeby nie skracać żywotności tego kosmetyku. Zacznę używać na wiosnę, kiedy będzie mi potrzebny lżejszy podkład niż ten, który teraz używam. Także z tego zestawu jestem zadowolona. Chciałam wziąć więcej, ale wszystkie były w tym samym kolorze, dlatego po co mi dwa razy tak samo. Byłam tydzień później, nie, trzy dni później byłam w T K Maxie i już żadnej promocji nie było. Kupiłam sobie jeszcze torebkę z czterystu siedemdziesięciu trzech złotych przecenioną na piętnaście, także kocham ten sklep. Chyba tam będę chodzić codziennie, jak tylko będę w Bielsku. I w T K Maxie zakupiłam sobie jeszcze kolorowe lakiery do włosów, tak jak wtedy co wam pokazywałam niebieski. Niebieski mi się skończył. Na wyjeździe na ferie robiłyśmy z koleżanką recital naszej piosenki obozowej. W zasadzie to nie był obóz, ale tak to nazwaliśmy. I teraz zapłaciłam za ten spray <laughs> cztery złote w kolorze Ultraviolet. Prezentuje się on, zaraz wam pokażę jak. Chwilka.
To jest y, taki kolorek. Na włosach jak on zaschnie, ma bardziej intensywny kolor. Także bardzo lubię z tej firmy te e, spraye. I drugi kupiłam też za cztery złote. E, Smart Beauty. Tak, to jest kolor Passion Plum. W takim ciemnym fiolecie, jak moja ściana w pokoju. Także y, kosmetyki bardzo fajne. I co jeszcze? Aha, robiłam zakupy na sklepie Patal. Mm, zamówiłam sobie trochę rzeczy. W zasadzie robiłam zamówienie zbiorowe, wszystkie koleżanki, mamy koleżanek i tak dalej. Zamawiałam jedną rzecz. E, I tak jak Wam pokazałam, w konkursie jest do wygrania pomadka Twinkies. Kupiłam tych pomadek siedem, ale już mi się połowa rozeszła. Znaczy w zasadzie jedną zgubiłam na stoku, jedną używam, jedną mam zapakowaną, dwie idą na konkurs, a jedną komuś dałam. Eee, w, ka <laughs> w każdym razie e, pokazałam tą pomadkę koleżankom w klasie i zamówiły wszystkie po pięć. Na oazie też dziewczyny zamówiły po pięć, po dwie. <laughs> Także y, powiem wam, ta pomadka jest rewelacyjna, ona smakuje jak ciasteczka. Pachnie jeszcze lepiej, no jest po prostu cudowna. Mm, aha, jest matowa, dlatego chłopcy też ją mogą używać, bardzo fajna. E, kupiłam sobie też mm, w trochę kiczowatym opakowaniu, ale pomadkę z Playboya. E, w każdym razie bardzo, bardzo mi się podoba kolor. Jest to brudny róż. Brudny róż, który prezentuje się w ten sposób. Tutaj jest ta pomadka. E, kolor mi się bardzo podoba. Jest to kolor sześćdziesiąt pięć Miss May. I cóż mogę o niej powiedzieć? E, trzeba mieć pod nią balsam, gdyż jest gęsta i ciężko się ją rozsmarowywuje na suchych ustach i podkreśla suche skórki, jeśli ktoś ma na ustach. Kupiłam sobie też dwa pigmenciki z Collection dwa tysiące Dazzle Me w kolorze Tinkerbell. Tak, Tinkerbell oraz Jaffa. To jest taki turkusik, turkusik, jak turkusik, taka turkusowa zieleń z lekkim pomarańczem. Yy, powiem Wam, że pigmentacja tych pigmentów yy, zostawia wiele do życzenia, aczkolwiek najgorsza nie jest. Dlatego yy, nie będę narzekać. I kosztowały chyba złotówkę każdy, także chociażby nie wiem co, to i tak fajny kosmetyk. I kupiłam sobie błyszczyk z Sally Hansen, który jest teoretycznie wybielający uśmiech, prawda? Ma sprawiać, że nasze zęby są bielsze przy tym błyszczyku. W kolorze fioletowym, bo chciałam taki kolorek od dawna. E, tyle, że ja Wam powiem, to jest, e, ten błyszczyk to jest jeden wielki szajs. Tutaj jest kolor.
Po pierwsze wysusza, po drugie gęsty, po trzecie śmierdzi. Yy... Śmierdzi? Tak, śmierdzi. Yy, a po czwarte... Po czwarte, jak się go chce nałożyć na usta, jego się tak strasznie mało na tej, na tym aplikatorze wyciąga. To jest jakaś porażka po prostu. Aczkolwiek kolor mi się podoba, dlatego kombinuję różne metody na niego, co zrobić, żeby się go fajnie aplikowało i fajnie wyglądał. I jeszcze z Oriflame zamówiłam sobie moje jajuszko, miodzik, jak to kto woli nazwać. Był w promocji za dziewięć dziewięćdziesiąt. To jest krem, bez którego się nie mogę obejść. Kończy mi się jeden, zamawiam następny. Służy mi do wszystkiego, do nacierania suchych miejsc, do tutaj w kącikach oczu nakładania, do smarowania ust, skórek, paznokci, wszystkiego. To jest krem uniwersalny, tak się nazywa i jest mega. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie mojego... Co to jest? Mój haul. <laughs> Za, za oglądnięcie mojego haulu. I dziękuję za wszystkie Wasze subskrypcje, gdyż jest was, was już na chwilę obecną trzysta czterdzieści siedem. Także prawie sto osób przybyło od momentu, w którym zaczął się konkurs. Dziękuję Wam ślicznie i za wszystkie prace konkursowe, które cały czas nadsyłacie. Po prostu jestem w szoku, nie wiedziałam, że będzie taki odzew. Naprawdę przy-, przychodzi do mnie dużo prac i mam teraz już problem wybrać, e, zdecydować się na którąkolwiek. A co dopiero wybrać e, dwie z tego, także tragedia będzie dla mnie. E, Ale dziękuję, zapraszam dalej do konkursu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do następnego filmiku. Pa, pa!